W dzisiejszym odcinku Bloonsów wrócimy sobie do losowych pocisków na małpkach, czyli każda małpeczka, jaką postawimy, będzie miała za każdym razem, za każdym ulepszeniem kompletnie coś innego, czyli mogę na przykład strzelać klejem, zwykłym dartem, ale mogę na przykład strzelać pociskami Sun Temple i mogę także generować sobie kaskę, mogę strzelać także rzeczami, którymi strzelają normalnie bohaterowie, więc ten mod jest naprawdę bardzo fajnie zrobiony i zobaczymy, jak dzisiaj mi pójdzie. Troszeczkę bardziej wymagająca mapa, tak mi się przynajmniej zdaje. Postawimy sobie małpkę pirata z jednej strony, małpkę pirata z drugiej strony, żeby odrobinę było prościej. Trzeba będzie sprzedać właśnie tutaj te dwie, te dwie rzeczy, czyli te drzewka. I powiem wam tak, próbowaliśmy nagrać z Admirosem właśnie tego moda, no niestety na multi on nie działa, ponieważ jest błąd z synchronizacją i no nie działa to tak, jak być powinno, więc jestem zmuszony po prostu nagrać to solo, ale spokojnie, odcinki z Admirosem też będą, mamy fajne rzeczy przygotowane i jak widzicie, na razie ten pirat strzela z bomb shootera jeden zero zero, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, uleczmy sobie naszego darta pod dolne drzewko i dostaję mnóstwo kasy. Nie, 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 to, to by było... To by było zbyt O P. Naprawdę, to by było zbyt O P, gdyby zwykły dart pod zero zero jeden dawał mi skrzynię z kasą wartą trzysta. Nie, tak, tak się nie będziemy bawili, ale możemy wykorzystać tą kaskę i sobie właśnie e, usunąć te rzeczy, które są tutaj. Więc mapa będzie troszeczkę bardziej przejrzysta, tak samo jak są przejrzyste promocje na Kinguinie z kodem flothar, oczywiście wszystko jest taniej. Kupujcie, bierzcie udział w giveawayu, link jest standardowo w opisie. A jeżeli takie filmy wam się podobają, to subskrypcja chyba y, by się przydała, to wtedy nie przegapicie y, kolejnych odcinków. I tak, pokazałem lajka, powiedziałem o subskrypcji, tak czasami się zdarza. Dobra, y, weźmy sobie i postawmy Etiena, tylko jego, w sumie nie wiem, w którym miejscu powinienem go postawić. Tutaj, tu, dobra, na środku. O, niech, em, niech patroluje całą tą okolicę. Oczywiście stawiam go tylko i wyłącznie dlatego, że to jest idealna, supportująca małpka, jeżeli nie mamy wykrywania camo. A wiem, że może tutaj być różnie, chociaż nie, wystarczy, że sobie postawię to i... What? To jest jakiś bumerang, ale wydaje mi się, że to jest środkowe drzewko bumerangu, yy, że to jest turbo doładowanie. Nie, nie wiem, dlaczego tak sądzę w sumie. Ale tak jak, jakbym miał teraz obstawić, jeżeli są osoby, które mogą poprawić te rzeczy i ogarniają na tyle blunsy, że wiedzą, z jakiego y, upgrade'u jest dokładnie ten bumerang, to wiadomo, piszcie w komentarzach, bo ja przyznam szczerze, że nie mam y, zielonego pojęcia. Dobra, o! <laughs> Nie, no on będzie strzelał takimi kolcami zwykłymi, trzeba oczy- oczywiście go od razu sprzedać. O! I on ma dwie rzeczy naraz, czy ja dobrze widzę, że ten, mm, ten, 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 ten y, pirat bije bumerangi, czerwone bumerangi, czyli poddolne drzewko teraz, i jednocześnie ma pioruny, które mi przypominają chyba druida, serce grzmotu, tylko że te serce grzmotu nie ma takiego koloru, albo ma taki kolor, oj, teraz nie jestem, ym, nie jestem pewien, ale najlepsze małpeczki są właśnie związane z tym. To jest... Aha. <laughs> No tak, em, popsuliśmy grę, dostaje czterdzieści siedem, czyli to jest farma pod... Nie, to jest marketplace z jakimiś ulepszeniami takimi dziwnymi. Ale no nie będziemy bawili się w takie rzeczy, bo to by było trochę dziwne. Ło, pioruny? Okej, czyli jednak on ma tutaj druida, ale pod jakieś y, dalsze drzewko, albo połączonego z czymś innym. Ja nie ukrywam, że mam dużo zabawy z y, odgadywaniem, co to dokładnie są za rzeczy. Dobra, postawmy sobie snajpera i to jest snajper, który strzela, no właśnie, ze snajperem jest chyba najwięcej problemów, jeżeli mm, trzeba ogarnąć, y, z czego on dokładnie strzela, bo no snajper bardzo... Okej, już wiem, ja, ja to rozpoznaję, to jest bomb shooter. Uwaga, mamy snajpera zero zero dwa, który ma pociski bomb shootera y, pod dolne drzewko i wydaje mi się, że jest to piąty tier. Więc czy ja chcę go zmieniać? Mm, nie bardzo. Y, wydaje mi się, że ten, y, ten jegomość, on w sumie może wygrać tą mapę, wiadomo. To traktujcie tylko to yy, i wyłącznie jako yy, zabawę, ponieważ yy, powstają tak niezbalansowane kombinacje. Ja nawet wyłączyłem double cash mode'a, bo mówię, kurde, i tak dostanę pewnie coś giga O P, a przynajmniej, yy, przynajmniej będzie odrobinę yy, trudniej. Dobra, zobaczmy, co my tutaj mamy. Okej. On stawia wieżyczki. Ja wieżyczek nie lubię, bo one, one wydaje mi się, że bagują mi troszeczkę grę. I postawiliśmy moździerz? Nie, to nie jest... Czekajcie, czy to jest moździerz, czy to jest środkowe drzewko rakieta balistyczna? Chyba... Nie wiem. <laughs> Nie wiem, po prostu nie wiem. To jest moja odpowiedź na to pytanie. Dobra, postawmy sobie też um, może jakiegoś niszczyciela. Tutaj możemy. Ogólnie ostatnio w Bloonsach jest dużo błędów z modami. I w sumie to jest smutne, bo je, na przykład kiedyś małpki pięć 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 losowe działały, dzisiaj są z nimi ogromne problemy. W jednym odcinku z poprzednich, które wrzucałem niedawno na kanał, to właśnie mogliście to zauważyć. Oj, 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 Etienne! Etienne kontroluje dwa drony naraz? Nie, ja nie chcę, żebyś kontrolował dwóch dronów naraz. Ja chcę, żeby wszystkie małpeczki, jakie tutaj będą, miały wykrywanie camo, bo mamy z tym mały problem, więc ym, tak, wydam całą kasę, jaką mam, żeby po prostu dać wszystkim wykrywanie camo. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi na przykład o moaby, no to ten snajper w połączeniu z małpką podwodną będą wszystko mi rozwalali. Wszystko yy, i raczej, yy, raczej nie muszę się martwić. Teraz wiadomo, trzeba się skupić yy, na przykład na takich rzeczach jak yy, wykrywanie camo. O, mam Time Mastera. W ogóle zapomniałem, że mam tego modzika wgranego. A dobra, niech on sobie tutaj będzie. Dla przypomnienia, dzięki niemu można przeskoczyć yy, na przykład, nie wiem, dziesięć, dwadzieścia albo sto tur do przodu. To jest fajne, jak się testuje jakieś giga O P małpki, które dopiero pokazują swój pazur na pięćsetnej, sześćsetnej rundzie. A coś takiego też było na kanale. Polecam oczywiście sobie sprawdzić. Boom! Mamy wykrywanie camo na wszystkich małpeczkach. Czekaj. Wszystkie małpki zyskują wykrywanie balonów, ale...
Ty, one nie mają wykrywania y, kamo. Widzicie to? Oj, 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 oj. Dobra, to w takim razie mm, będę musiał wydać troszkę kaski. O nie, nie tak to miało wyglądać. Nie tak to miało wyglądać. E, wydam troszeczkę kaski i kupimy sobie tak, blokadę wzrostu i wykrywanie kamo. Mam nadzieję, że wioska będzie działała tak, jak ma działać wioska, bo jeżeli tutaj by było to losowe, to byłyby y, małe problemy, ale ten snajper sobie radzi. trzy tysiące, właśnie. Ciekaw jestem, która małpeczka zrobi najwięcej obrażeń, bo na razie jest dwóch pretendentów, czyli albo to będzie snajper, albo to będzie właśnie mm, ta łódź podwodna. Dobra, y, radar, jest wykrywanie? Jest wykrywanie kamo, zarąbiście. To teraz y, przydałoby się coś, chociaż czekajcie, czy on niszczy metalowe balony teraz? Jeżeli nie ma kupionych, wiecie, ołowianych balonów, nie ma możliwości właśnie niszczenia tych ołowianych balonów przez upgrade, ale jednocześnie jego pociski na sto procent to robią. Nie wiem. Dobra, co my tutaj mamy? A, to chyba tak shooter z tego, co sprawdzaliśmy, to nie działał, więc możemy tak shootera sobie sprzedać i na przykład zobaczyć, co wioska, znaczy co farma bananów będzie nam oferowała. Ym... Okej. Okay. Mhm, rozumiem. <laughs> Farma bananów wygląda na to, że jest totalnie bezużyteczna i nic kompletnie nie robi, więc sprzedajmy ją i zobaczmy. O, to jest fajne, to jest fajne ulepszenie, ale wolałbym coś, co, coś innego. Hmm. Hmm, czy ja chciałem coś takiego? Czy ja chciałem Dartlinga, który strzela mi bananami? Oczywiście, że nie chciałem, więc zmieńmy. O, teraz niczym nie strzela. Albo to są jakieś pociski, których po prostu nie widzimy. Halo? Y Fajnie, ma w ogóle jednego zbitego balona ten Dartling. Yy, niedobrze, bo cztery tysiące i on jest kompletnie bezużyteczny, więc go sprzedamy, żeby po prostu nie zajmował miejsca, a w międzyczasie postawimy sobie... Ym, czym ty strzelasz, ninja? Dobra, wezmę, wezmę ciebie i tak ulepszę troszeczkę. sto trzydzieści osiem. Ja bym chciał jakąś zwykłą małpkę, która w końcu by mi trafiła y, na pociski Sun, y, mm, Sungada. O, ale to by było fajne. Albo jakiegoś bohatera na dwudziestym poziomie. Bo na razie idzie całkiem, całkiem spoko, ale to nie jest nic rewelacyjnego. Dobra, ulepszmy sobie teraz działo gwoździowe. Już w ogóle jest czterdziesta trzecia runda. Możemy sobie na prędkości razy pięć pograć, bo i tak nie wygląda na to, żeby coś tutaj się e, złego... Wow, z czego ty strzelasz? Co to są za pociski? Jakieś kujące? Nie. A, teraz mamy maga. Mhm. Tylko że przez to, że ty strzelasz pociskami maga, albo to są jakieś pociski Benjamina, Bo ko kojarzę po prostu te, te efekty takie gwiazdkowe, no to jesteś totalnie bezużyteczny i muszę ciebie niestety sprzedać. Dobra, weźmiemy sobie samolot, zrobimy poddolne drzewko, czyli nieomylne celowanie. I czy to rzeczywiście będziesz nieomylnie celował? Nie, ma cały czas zero. Idealnie to jest pokazane tutaj. W sumie moja kamerka tylko zasłania obrazek danej małpki, także nie wydaje mi się, żeby to jakkolwiek dużo zmieniało. Ale co on ma, jakie on ma umiejętności? Lata sobie.
E, I zrzuca... Czy ja dobrze widzę, że on zrzuca, zrzuca wieżyczki? Ma zero cały czas zbitych. <laughs> Czy ten samochód... Tak, ten samochód mi generuje kasę i wybucha? Nie rozumiem. Na, naprawdę tego kompletnie nie rozumiem. Dobra, weźmiemy, zrobimy sobie podgórne drzewko i zobaczymy, czy on coś tutaj będzie robił. On zrzuca jakieś wieżyczki. I też wybucha. Aha, bo te wieżyczki, ja rozumiem. On chce zrzucać wieżyczki, ale one jednocześnie wybuchają, więc dlatego on nic nie może zrobić. Czy ten samolot coś fajnego zrobi? Nie, niestety. O, dwieście pięćdziesiąt pięć. Dobra, generuje mi kasę. E, nawet widać, że troszeczkę bananów jest generowane. E, nie wiem, co to jest za upgrade, ale wiem, że tego nie potrzebujemy, bo raczej to się nie sprawdzi. Czas mm, przetestować sobie zwykłą małpeczkę. Halo, super małpko. <clears throat> Widzę, że nie wykrywa kamo. Dobra. Jakieś rzutki? Wydaje mi się, że te rzutki są dobre. <laughs> Nie, nie wiem, kogo są te rzutki, ale one są na pewno dobre. Ehm, jeszcze sobie ulepszymy rytm dżungli, żeby snajper szybciej strzelał. Na razie snajpera nie będziemy zmieniali, chociaż mógłbym to zrobić. On ma czternaście tysięcy. Ale później będą kolejne problemy z kolejnymi małpeczkami. Kupmy sobie tutaj kupca. Co ty masz, kupcu? Czy będziesz mi generował pieniądze? A, on strzela pięcioma takimi strzałami, ale co to było za pięć strzałów? Bo przez to, że te, ym, że te, że te balony są te, tak, tak szybko niszczone, to ciężko jest zauważyć, jaki dokładnie upgrade ma dana, ym, dana małpeczka. Aha, tutaj jest jakiś dym. Nie wiem, nie wiem skąd to jest. Weźmiemy, może to zmienimy? Chyba nie mogę zmienić? <laughs> Co to jest? Ej, coś tutaj dziwnego się pojawiło i nie mam pojęcia, yy, co to ma być. Postawmy może kolejnego snajpera, tylko ulepszymy go teraz tak. To jest snajper pod dolne drzewko, no to może pod górne i ustawimy ciebie na mocnego. dziesięć. dziesięć balonów zbitych, jest jedenaście, czyli ba- o, sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt. No z czegoś mocnego on strzela. Jeszcze go ulepszymy troszkę bardziej. I on teraz puszcza miny y, admirała Brickella, bohatera. Także jak widzicie, są takie możliwości, znaczy jest taka możliwość, a teraz wieżyczkami strzela. Snajper z wieżyczkami? W sumie czemu nie? Nie, no zmienimy na coś innego. O nie, nie, nie. <laughs> Nie, ja tego nie chcę. To jest najbardziej broken rzecz, jaką można tutaj zrobić. Um, bo te pułapki, zobaczcie, ja przez kolejnych nie wiem ile rund, ja nic nie muszę robić kompletnie. pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąta siódma runda. O, dopiero teraz te pułapki zostały zniszczone, także sami roz-, rozumiecie, że jeżeli dostaję y, pułapkę inżyniera na piątym tierze, jeszcze gdyby to była na czwar-, czwartym, to może bym ją zostawił, ale na piątym tierze to jest po prostu game breaking. I ja wiem, też ta mm, seria tutaj na tych losowych małpeczkach trochę polega na tym, żebyśmy sobie psuli gierkę i żebyśmy sprawdzali, jakie O P kombinacje tutaj są, ale też nie chodzi mi o to, żeby w pierwszej rundzie dostać giga O P małpkę, bo wtedy to by było totalnie bez sensu. A teraz muszę troszkę kombi-, kombinować niektóre małpeczki, jak widzicie, mimo tego, że się sprawdzają bardzo dobrze, to i tak ulepszam.
osiem tysięcy. Z czego ty strzelasz? Wydaje mi się, że on jest bezużyteczny, patrząc na to, jak on mało balonów teraz zbija. Także o tym mówiłem. Nie warto zawsze y, ulepszać małpki na maksa, bo później może się okazać, że wydajesz na nią y, dużo kasy, a ona y, niszczy po jednym balonie. Więc im mniej upgrade'ów, tym lepiej. To jest y, złota zasada. W sumie mógłbym ograniczyć liczbę małpeczek do dziesięciu. Czekaj, co, co tu się dzieje? Okej, Etienne, dziwne rzeczy robisz. Ile mam małpeczek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć... Ty, co jest? <laughs> Ja nawet o tym nie pomyślałem, a już mam dziesięć małpeczek. Także zostawmy to tak jak jest. Albo nie, ulepszmy sobie. Eee, strzelasz jakimiś słabymi pociskami. Tutaj jakieś bomby lecą, ale to są bomby też, wydaje mi się, że jakiegoś bohatera. W ogóle wiele razy w tym odcinku powiedziałem, wydaje mi się, ale no nie jestem naprawdę tutaj pewien, nie mam żadnej rozpiski na drugim monitorze ze wszystkimi możliwymi kombinacjami pocisków i um, tak to wygląda. Dobra, super małpka. Oj, chyba, chyba warto było zostać przy tych bombach. I tu mamy te pociski. Mam jakieś wrażenie, że te pociski działają jak yy, strzałki samolotu pod dolne drzewko, chyba trzeci tier. To nieomylne celowanie. Że on strzela, ale jednocześnie te pociski tutaj tak w fajny sposób lecą. Nie wiem, czy to jest y, prawda, czy też nie. Kupimy sobie oczywiście Etiena na jeszcze wyższy poziom. I ten Dartling ma trzy tysiące. Chwila, co ten dar- Dartling tutaj robił? Dobra, ulepszymy go. Pod coś innego. Jeszcze. On... S... Yy, da, on strzela jak Dartling Gunner. Tak, bo są te takie piorunki. Yy, lepszy wzrok. Oj, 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 dwa tysiące trzysta, nie, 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 mało, bardzo mało bije. Ale no ten snajper, ten snajper jest tutaj broken i boję się, że gdybym go sprzedał, to mm, byłby problem i bym te, tego nie przeżył. Dlatego wybaczcie, że do końca tego odcinka już raczej zostanę przy tym, co jest. W tym sensie mogę oczywiście sprzedać jakąś małpkę, na przykład tą, i postawić coś innego. E, coś może nie tak O P. Hmm. Hmm, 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 hmm. Co tu nie... Helikopter. Stary, dobry helikopter. Czym ty strzelasz? Weźmy sobie... Oj, tylko ty, że ty widzicie, on będzie ym, leciał w jedną i w drugą stronę i tak naprawdę nic nie będzie robił ten helikopter. Ech, to nie tak miało wyglądać. <laughs> Dobra, ustawię go z jednej strony, punkty kontrolowane. E, nie, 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 słuchaj, su słuchaj helikopterze. Ja ci zablokuj w miejscu i sobie stań w tym. O, i strzelaj. Nie wiem, z czego ty strzelasz, ale patrząc na to, ile ty balonów niszczysz, to jestem w stanie zaryzykować i powiedzieć, że naprawdę sobie dobrze radzisz. Także słuchajcie, przyspieszmy to teraz i sprawdźmy, czy uda mi się dojść do setnej rundy i przejść oczywiście tą setną rundę z tym ustawieniem, które mam teraz, bez wydawania większej ilości kasy. No i niestety, koniec gry na osiemdziesiątej siódmej rundzie. Tego się trochę nie spodziewałem, ale naprawdę już balony zaczęły być bardzo mocne i moją małpią gwiazdą jest Sniper zero zero dwa, który z, y, zbił trzysta dwadzieścia tysięcy. Nigdy bym się czegoś takiego nie spodziewał, no ale niestety, albo stety, losowe pociski w małpkach dokładnie tak działają.